Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Z perspektywy dwóch lat bardzo pozytywnie. Odbieram wrażenie, że mamy taką małą rewolucję na polskim rynku alkoholi rzemieślniczych, która trwa co najmniej od półtora roku i mam nadzieję, że pomimo przeciwności i pewnych symptomów z rynku niekorzystnych dla branży, ta rewolucja przetrwa i będzie się rozwijać i będą pojawiać się nowe, dobre alkohole oraz znikać te, które nie spełniają norm jakości.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Oczywiście, że tak. Ogromną motywacją i ogromnym wyróżnieniem. Nie ukrywam, że to jest dla Waszkówki pierwszy medal i mówię to jako producent likieru korzenno-ziołowego. Natomiast jako przedstawiciel podkarpackiej destylarni Okowity jestem podwójnie dumny, że mogę reprezentować w tym momencie najbardziej umedalowionego gorzelnika w kraju, czyli Grzegorza Pińczuka i jego dorobek na polskim rynku alkoholi rzemieślniczych, co nas niewątpliwie motywuje do jeszcze wytrwalszej, jeszcze e, intensywniejszej pracy i rozwoju naszych receptur i marek kontraktowych, dla których pracujemy i z którymi współpracujemy. Dziękuję. Do zobaczenia na następnym festiwalu.